Konkurs polega na tym, aby przynieść daną osobę na nasze polecenie. Przepraszam, rzecz na nasze polecenie trzeba przynieść i usiąść na krzesełko. Kto zrobi to ostatni, ten odpada.
Kto zrobi?
Jeżeli, którą my powiemy na nasze polecenie taką rzecz.
Którą my powiemy.
Na przykład, nie wiem, but. Ale jeszcze nic nie powiedziałem. Dopiero jak muzyka się zatrzyma i wtedy powiemy to polecenie. Jeszcze raz przypominam, że trzeba przynieść i usiąść na krzesełku. Prosto. I tańczymy wokół krzesełka. Uwaga, poprosimy pantofelek damski, ale nie swój, tylko kogoś. Jedna osoba jest, druga jest, trzecia jest, czwarta.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
I niestety pani nie zdążyła.
Jest, brawo!
Brawo dla pani, ale pani dziękujemy niestety. Oddajemy pantofelki, bo panie muszą tańczyć czymś. I bawimy się dalej. I uwaga, potrzebujemy garść trawy. Garść trawy, trawa, trawa. Nie, nie kwiaty, nie kwiaty się nie liczą, trawa miała być.
Trawa, trawa, nie liście, trawa.
Trawa. Trawa jest na zewnątrz. Jest szansa jeszcze, a więc oj, ostrożnie. Jedna osoba jest, druga jest, trzecia. Ale ten pan nie ma trawy niestety, Holender.
Czyli pan odpada, bo pan nie ma trawy, a pani ma trawę? Ma.
No panu niestety dziękujemy. To nie jest, to jest ananas. <laughs> Ananas coś wypiął. A więc jedno krzesełko zdejmujemy od reszty.
Do kuchni trawę, do kuchni!
Uwaga, potrzebujemy pasek od spodni. Od kogoś.
Zdjęty pasek od spodni.
Zdjęty pasek. Jeden pasek jest. Drugi już jest.
No, walczymy, walczymy kobiety, walczymy, walczymy.
Trzecia pani z paskiem już jest. I jeszcze jest szansa.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze ktoś?
Brawo! Stawiałem na panią. Brawo! Panu niestety dziękujemy. Jedno krzesełko na zewnątrz, tak.
Paski oddajemy.
Paski oddajemy, żeby spodnie nie spadły. I bawimy się dalej. Uwaga, potrzebujemy 50 wódki. Kieliszek wódki. Ostrożnie. Jeden pan już ma, ale był szybki. Niesamowicie. I siada na krzesełko oczywiście. Pani już jest. Czarny koń w różowym stroju. Brawo! Super. Oddajemy kieliszek tam, skąd wzięliśmy, żeby ktoś inny nie wypił. Karolina pomogła zdjąć krzesełko. I finał, kochani. Prawie półfinał. Potrzebujemy koszulę męską. Nie swoją. O kurczę.
Zdjętą koszulę męską.
On był normalnie niesamowity. Przygotowany na wszystko. I pani jest, brawo! Ostrożnie, bo guziki puszczą. No byliście niesamowici. Oddajemy koszulę tym panom, bo już tak nie chcą się już bawić dalej.
Oddajemy koszulę. No kochani, krzesełeczko jedno na bok, zostaje nam finał.
A tamta ekipa to wszystko ma chyba. Koszule, buty, staniki, wszystko już wiem. I finał. Potrzebujemy gaśnicę samochodową. Najpierw kluczyki przypominam, nie włamywać się. A my poczekamy spokojnie, na pewno przyjdą. Oby tylko nasze swoje gaśnice.
Brawo!
Brawo!
No niestety.
Mój faworyt odpadł niestety, no ale trudno. Może w następnym konkursie.
Ale sprawdźcie, która jest aktualna! Myślicie, że nie ma aktualnych?
Czy to jest samochodowe?
Że są po terminie? Czytać daty, szybko!
No, myślę, że tak nie będziemy wnikali, żeby nie było mowy o homologacji.
O, jest atest, czyli no niestety nie możemy się niczemu przyczepić.
Jest atest, no proszę.
To chyba specjalnie na to wesele.
No wszystko mieli, no trudno.
Drogi finalisto, dla Ciebie oczywiście nagroda od pary młodej. Gratulujemy serdecznie.